W poprzednich odcinkach opowiadałem Wam o tym, jak wyglądają studia w Szwecji, jak wygląda proces rekrutacji i jakie wymogi są stawiane nam, Polakom przyjeżdżającym do Szwecji, aby móc aplikować na studia w Szwecji. Dziś chciałbym Wam opowiedzieć o tym, jak sprawdzić progi punktowe na dane kierunki i przedmioty w Szwecji. Gdy podejmujemy decyzję o tym, aby studiować w Szwecji, czy to cały kierunek, czy może pojedynczy przedmiot, który nas zainteresował, to pojawia się pytanie, jakie mamy szanse, aby się na ten kierunek czy przedmiot dostać? Otóż nie zawsze wszyscy się dostają, prawda? No i przychodzę Wam z pomocą. Otóż jest znowu jedna strona na całą Szwecję, która się nazywa statistik kropka u h r kropka s e i tam znajdziecie progi punktowe z poprzednich dwunastu lat ze wszystkich kierunków, ze wszystkich kursów, ze wszystkich uczelni w Szwecji. Możecie sprawdzić, ile osób aplikowało na dany kierunek, ile osób dany kierunek postawiło na pierwszym miejscu na liście priorytetów, ile kobiet i mężczyzn zostało przyjętych, ile osób zostało przyjętych w pierwszej turze i ile osób zostało przyjętych w drugiej turze. Weźmy na tapet przykład kierunku kryminologii na Uniwersytecie w Sztokholmie. Gdy wyszukamy ten kierunek, rekrutację na ten kierunek na przykład z roku dwa tysiące dwudziestego na semestr zimowy hösttermin, to wtedy zobaczymy, że są tam takie zakładki, na przykład urval ett, urval dwa i to możemy jakby zestawić z naszym odpowiednikiem polskim pierwszej i drugiej tury. Kiedy sprawdzimy szczegóły, okaże się, że ten kierunek występuje wiele razy. Jest wiele wierszy z tym samym kierunkiem na tej samej uczelni i występuje on aż sześć razy. Dlaczego? Otóż w Szwecji nie ma czegoś takiego, że jest jedna rekrutacja, jakby pula wszystkich miejsc i wszyscy się o te miejsca biją na podstawie jednej matury. Na uniwersytetach w Szwecji zazwyczaj uczelnia rozdziela pulę rekrutacyjną na różne grupy. I możecie zobaczyć na tej liście rekrutacyjnej na kryminologię w Sztokholmie, że są różne oznaczenia dla poszczególnych grup. Jeśli skończyliście szkołę średnią w Polsce i przyjechaliście do Szwecji, to prawdopodobnie najbardziej będzie Was interesować grupa, która jest oznaczona skrótem B jeden albo B dwa. Oznacza ona grupę, która się nazywa betygsgrupp, czyli grupa na podstawie ocen. Otóż na uczelnię w Szwecji można się dostać, mając tylko i wyłącznie dobre oceny ze szkoły średniej. Jest to o tyle fajne, że jeżeli uczyliśmy się systematycznie i pilnie przez całą szkołę średnią i nauczyciele nas docenili i wystawili wysokie oceny, no to mamy wyższe szanse, żeby dostać się na tą uczelnię.
Jednocześnie jest ryzyko, że niektóre szkoły albo niektórzy nauczyciele mają tendencję do wystawiania wyższych ocen, które wcale nie odzwierciedlają naszych wyższych kompetencji czy naszej lepszej wiedzy. Dlatego też na część miejsc uczelnie stawiają inne wymogi, po to, żeby właśnie zredukować to ryzyko, że nauczyciele mogą wystawiać zbyt wysokie albo zbyt niskie oceny. I tak oto jest też grupa H P, która jest związana ze słowem Högskoleprovet. I to jest taki jakby odpowiednik trochę naszej matury. Jest to test na przyjęcie na szko- do szkoły wyższej w Szwecji. Tego typu testy są w krajach anglojęzycznych dosyć popularne. Są też w Szwecji. Jest to taki egzamin, który nie jest obowiązkowy, można go zdawać dwa razy w roku. Jest on ten sam dla wszystkich, czyli no działa to tak samo jak nasza polska matura, że tam w maju czy czerwcu wszyscy siadają, przychodzą do szkoły i w tym samym czasie zdają dokładnie ten sam test. Mało tego, jego forma jest bardzo podobna do polskiej matury. Jest to kombinacja zadań z matematyki i z języka, z czytania ze, ze zrozumieniem, ze słownictwa, z rozwiązywania podstawowych problemów matematycznych i tego typu rzeczy. Ten test sprawdza nasze kompetencje, czy nadajemy się na to, aby studiować na uczelni wyższej. Plus jest taki, że ten test jest wystandaryzowany, tak jak nasza polska matura. Jest on, można powiedzieć, trochę bardziej obiektywny, ponieważ wszyscy mieli to same zadanie, te same zadania do rozwiązania i łatwiej jest porównać takie osoby w trakcie rekrutacji. Problem polega na tym, że na przykład w dniu egzaminu mogliśmy się źle czuć, była zła pogoda, byliśmy zestresowani, albo być może się rozchorowaliśmy i nie mogliśmy przyjechać na taki egzamin. Więc zawsze w takiej sytuacji są plusy i minusy, dlatego można się rekrutować na studia zarówno na podstawie naszych ocen, albo na podstawie takiego ujednoliconego tekst, testu. Natomiast tych grup przyjęcia jest więcej. Możecie na przykład znaleźć inne skróty jak A P, to jest skrót od Akademiska Poäng, czyli jeżeli już studiowaliśmy jakieś inne przedmioty, no to to pokazuje, że już byliśmy przyjęci na inne studia, mamy już wyrobione nawyki uczenia się na studiach i uczelnia może zdecydować, że będzie przyjmować osoby, które mają dużo punktów E C T S na przykład. Inne grupy, które też możecie znaleźć, to P G i to jest grupa, która się nazywa Platsgaranti. I to jest bardzo fajna grupa, ponieważ oznacza, tak jak nazwa sugeruje, że mamy gwarancję miejsca w tej grupie. Bardzo często zdarza się to na kursach letnich, często zdarza się to na kontynuacjach kursów. Przykładowo, jeżeli byście uczyli się jakiegoś niszowego języka i aplikowali na kurs kontynuacji tego języka na wyższym poziomie, to bardzo często jest tak, że te kontynuacje języków tłumy nie biją.
I te grupy są małe, kilkunastoosobowe na przykład. Więc wtedy uczelnia z góry wie, że tych osób będzie tak mało, że nie będzie problemu z obłożeniem i po prostu każdy, kto ukończył pierwszy poziom kursu, e, może się zapisać na drugi i ma gwarancję miejsca e, na tym kursie tylko i wyłącznie, jeżeli zdał ten, tą, tą pierwszą część. No i jeżeli odwiedzimy stronę e, Uniwersytetu w Sztokholmie i sprawdzimy e, opis w katalogu właśnie kierunku kryminologia, e, to tam możemy zobaczyć taką sekcję urval, czyli właśnie wybór osób, wybór kandydatów na te studia. I tam jest dokładnie pokazane, ile osób z danej grupy będzie przyjęte na dany kierunek. W tym wypadku jest napisane, że na podstawie ocen betyg będzie przyjęte sześćdziesiąt siedem procent osób, natomiast trzydzieści trzy procent osób będzie przyjętych na podstawie högskoleprovet. A to oznacza, że jeżeli na kierunku jest sto miejsc, to sześćdziesiąt siedem osób dostanie się na ten kierunek na podstawie ocen ze szkoły średniej, a trzydzieści trzy osoby dostaną się na podstawie wyniku z tej matury, egzaminu wstępnego na studia. W poprzednim odcinku opowiadałem Wam o tym, jak nasz polski dyplom szkoły średniej tłumaczony jest na przedmioty szwedzkie w trakcie rekrutacji na studia. Jeżeli już bierzecie udział w rekrutacji na stronie antagning kropka se i wysyłacie tam swoje dokumenty z na przykład liceum polskiego, to podczas już pierwszej rekrutacji e, sprawdzane są Wasze dyplomy, sprawdzane są Wasze oceny i wpisywane są, on do, wpisywane są one do szwedzkiego systemu, one już tam będą widnieć na, na zawsze. I tam też automatycznie liczone są na przykład punkty z Waszych przedmiotów. Więc już z samych przedmiotów z Polski możecie zobaczyć, ile punktów zdobyliście, gdybyście brali udział w rekrutacji. Jeżeli uczyliście się jakichś dodatkowych przedmiotów w Komwuksie, w gminnej, lokalnej szkole w Szwecji, to są one pod osobną rubryką i tam też możecie zobaczyć, jakie macie z tego oceny i z nich też są liczone dodatkowe punkty w trakcie rekrutacji. Podczas rekrutacji, gdy dostaniecie informację o tym, czy dostaliście się na dany przedmiot, czy kierunek, bądź nie, to macie też wyszczególnione, w ramach jakiej grupy byliście rozpatrywani i ile punktów w ramach danej grupy zdobyliście. Mając też dostęp do strony z progami punktowymi z zeszłych lat, tak jak powiedziałem, tam jest baza danych sprzed dwunastu lat, więc całkiem spora, możecie oszacować, czy macie szansę ze swoimi ocenami dostać się na dany kierunek czy przedmiot, czy też nie. Na koniec tylko jeszcze dodam, że jeżeli sprawdzacie statystyki i progi punktowe w poprzednich latach, tam zobaczycie dla każdej grupy jakąś liczbę i to jest liczba punktów w ramach danej grupy osoby, która dostała się jako ostatnia w trakcie rekrutacji z listy. Czyli żeby dostać się na dany kierunek w poprzednim roku w danej grupie, to trzeba było uzyskać minimum tą ilość punktów, która jest prezentowana na stronie.
Czasami jednak te punkty nie są prezentowane i widnieje po prostu tam gwiazdka. Otóż gwiazdka jest w tej sytuacji, kiedy wszyscy kandydaci dostali się na studia w ramach danej grupy. Więc wtedy można założyć, że w zasadzie nie ma totalnie znaczenia, jakie mieliście oceny czy wyniki. Wystarczy, że spełniacie podstawowe wymogi i macie dużą szansę, żeby dostać się na dany przedmiot. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się czegoś ciekawego, że ten odcinek Wam pomógł i wiecie, jak sprawdzić progi punktowe na dane kierunki czy studia w Szwecji. A tymczasem żegnam się z Wami. Mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym odcinku. Hej do!